Ci, że Elpizgator jak na 30 lat masz trochę nietypowy nickname. Nie ma skoku, dawaj go. Ty, co on odjebał? Dobra, nice'u. Ale tu jest poziom niski.
Krzychu, to dla ciebie.
Dziękuję, dziękuję. Dobra, top jest rozjebany już. Nie, nie zabiję go. Właśnie, to jest ten mały minus Caitlyn w stosunku do Tristany, że nie masz odskoku za bardzo. Nie wiem, poziom tych gierek jest kurwa naprawdę wybitnie dobry.
Dobra. Możemy pograć.
O, to ja topa wezmę najchętniej. Bo ja na trochę lewe ręce trochę.
Dole tam Twitchika zagrać, czy nie?
Nie!
Boże, jakie tyle obrażenia. Muszę internet.
<laughs> Nie ma, nie ma Erek, nie ma Emerek, wjeżdżaj.
Ale ma R-kę czy nie?
Wjeżdżaj, wjeżdżaj, free.
Dobra, puszujemy.
No.
Ale on... <laughs>
<laughs>
To jest.
Wjeżdżaj, wjeżdżaj.
O, pierdolę mana jeden. A nie jeden.
O, Krzysiek, ty.
Owszem.
O tak.
O kurwa, trafiłem.
O, Bóg.
O kurde, erkuję ją.
Totalny Bóg.
Tu mają wizję. No. Najebany ten Hecarim.
O kurwa, jaki kiting.
Amerykę.
Kurwa! Co mnie zrutowało?
Ale działa duży.
Lux? Co ja dostałem? Nie mogłem się ruszyć.
Ej, nie słychać mnie, czy mnie ignorujecie po prostu?
Słychać, słychać.
Słychać.
Słychać, słychać.
<laughs> To ignorujemy. <laughs> Okej, bo to były dwa warianty.
Co to zabrzmiało?
Ja pierdolę. Nie wiem, poziom tych gierek jest kurwa naprawdę wybitnie dobry. Dobra, ja słucham Gragas next, ale nie wiem, czy mam, nie wiem.
Kurde, jak mnie trafiła. Skillowała.
Ja pierdolę.
Co ty? Ty wróć, Erkę wróciłeś.
Nie no, odpaliłem chyba przed. Go w niego!
No dawaj.
O kurwa, nie w tego.
Ja. No dawaj, dobrze.
Nie ma znaczenia. To, że ze mną ciągnąłeś krewki w sobotę, pamiętasz? Pamiętam, pamiętam, była taka sytuacja. A potem razem sobie zwaliliśmy konia do tego jeszcze.
O czego?
Podaj. Co, gdzie on rzuca to? Nie no.
Co? Ty, co on tak mi wyjebał z tej 660? Powiem sobie tak. Arquel, ale się najebałeś, ty kurwo żulo jebany.
200 kilo? Nie, 145.
Podrapał mnie kiedyś kot po twarzy? Tak, kot Oli to zrobił. Ale powiem ci tak, raz mnie drapnął, ale drapnął mi tak, że mi przeciął skórę tutaj na policzku. Ja nadal czekam na walkę Meneli. Ale na Fame ma walkę Meneli. Nawet bonusa by można podciągnąć pod tak, jakby się najebał. Nie, typu, że chłopy na przykład przed walką walą sobie pół litra wódeczki i wjeżdżają na ring tam za 20 minut.
200 kilo do gry.
Żeby wiesz, zaczęło działać.
A i po walce dostają butle, ten, flaszki, szczęśliwi.
Go? Dawaj. Uleczyłaś mnie, Ola, tak? Na koniec.
Nice.
No tak.
Jezu, jakie to było na krawędzi, ale wygraliśmy, no. Dlaczego ludzie na Twitchu mówią tylko siema swoim subom? Czy dla was wszystkich liczy się tylko hajs? Mam 30 lat i bardzo mnie to interesuje. Elpizgator. Powiem ci, że Elpizgator jak na 30 lat masz trochę nietypowy nickname. Czemu mówią siema swoim subom? Wyobraź sobie, że tak. Sytuacja, przychodzi widz na streama, taki no, taki zwykły po prostu, który sobie ogląda. I mówi ci siema. I ty mówisz, o siema. I teraz ci przychodzi kolejny taki widz i mówi, no, o siema, bo widzi, że się przywitałeś z tamtym, więc też napisze ci siema. Po czym wyjdzie ci jeszcze kolejnych 20, też ci napisze siema. I jeżeli masz się z każdym teraz po kolei witać, to po prostu zmieniasz kategorię streama na witanie się z widzami i robisz to przez 10 minut. Nie no, Remek tryharduje, no. Nie no, tryharduje. Chociaż ostatnio jak tego Zaka wyjął 2.12, to już wiadomo, że to nie wiem, pod show bardziej. <laughs> Jak tak zobaczyłem. Ale raczej jak gra już tym Xerathem, to nie wiem, no raczej nie odpierdala, że tak powiem. Po prostu gra najlepiej, jak może. I bez Random Bruce'a wbije Mastera, Grandmastera? Znaczy wydaje mi się, że Mastera pewno wbije, Grandmastera nie wiem. A z Bruce'em, no nie wiem, czy z Bruce'em wbije. Czy... Nie ujmując Bruce'owi, bo ciężko mi jest teraz określić jego poziom, bo on poprawił się Bruce'a poziom, ale nie wiem, czy na tyle, żeby wbić z nim Mastera. Over mówił na live dziś, że skała wraca. No, a Jan Paweł II zostaje papieżem. Za 2 lata, tak słyszałem. Po raz kolejny. Papież będzie w Team Skale, tak, a później jeszcze ma zapewniony występ na Fame MMA.
Ludzie, widzowie nie są głupi.
To teraz dowalił. No na przykład ja się nabrałem na ten żart z siostrą, ale mnie jedną stronę wrócił. A, widzicie, prank z siostrą to w ogóle, tak, w chuj ludzi się nabrało na prank z siostrą. W chuj, naprawdę, dużo ludzi. To dziwo, nie wiem, zdziałało. Totalnie losowo to wyszło. Ola Ciupa, ale niefortunne nazwisko trochę. Miałem paraliż senny. To jest tak pojebana opcja, paraliż senny. Sick w chuj, naprawdę. No nie polecam tego nikomu przeżyć.
To tak jakbyś umierał na jawie, naprawdę. Myślałem, że umrę. No przysięgam, pierwszy raz w życiu miałem tak, że byłem pewien, że umrę zaraz. Że mnie jakiś demon rozjebie. No to jest chore. To no nie mam w ogóle porównania z niczym. Nigdy takiej sytuacji w życiu nie miałem jak ten paraliż senny. I autentycznie się modliłem, żeby mi się to drugi raz nie zdarzyło. Jakieś, wiecie, ja przeżyłem jakieś różne wypadki samochodowe i inne rzeczy. Nieporównywalne w ogóle z paraliżem sennym. Tak, nie wiesz, i coś przed tobą stoi, dokładnie tak. Też raz z grą miał paraliż senny, jak był u mnie. No. I nie, my byliśmy obok niego, a chłop dosłownie obok nas płacze. Miał paraliż senny. W ogóle tak pojebane to jest. Niby wiesz, do niego mówimy, nic nie ogarniał. Płakał chłop sobie, no. I w ogóle najgorsze jest to, że totalnie ogarniasz, co się dzieje. Ty nie wiesz, że ci się to nie śni. Chciałbyś, żeby ci się śniło, ale to nic ci się nie śni. Pojeban. Naprawdę nikomu nie życzę przeżyć paraliżu sennego. To jest dosyć no takie z tych doznań. Roller coaster totalny. Ile to trwa? Nie wiem, trochę trwa. Nie wiem, ile to trwało. Ja miałem wrażenie, że tak z pół godziny, godzinę to trwało. Ty widzisz to IRL? No. Widzisz to IRL. No mniej więcej coś takiego sobie możesz wyobrażać. No coś takiego, jak tutaj nawet. To wam, mówię wam, ja się nie modliłem już, bo wiem, że to chuja warte jest. I po tym się modliłem, żeby mi się to znowu nie przydarzyło. Potem pomyślałem, że kurwa chyba Bóg istnieje i nie wiem, chce mnie rozjebać. Nie, ale miałem znajomą, na przykład, która miała ataki paniki, takie jakby, nie, ale takie dziwne, mówiła, że po prostu się dusi. Przykładała sobie na przykład kołdrę do ust i mówi, że nie wiem, że się dusi czy coś. No kołdrę dusiła. Nie, ona sama ją przykładała do ust. Nie wiadomo właśnie po co. Nie mówi, że się dusiła. Milo Polska wyzywa cię w lidze, PS ma bana u ciebie. Okej. To ja wyzywam Andrzeja Dudę na pojedynek w Liga Legend. 1-1 Mundo z prezydentem. Uuu, nareszcie, nareszcie. Długo to trwało, kurde, prawie do 100 creepów bym dobił. Było 78 creepów. Jak da się uzależnić od bycia bitym? Uzależnić od bycia bitym? Wiem, że jest taki fetysz, że nie wiem. W sensie, że w łóżku na przykład dziewczyny mogą lubić takie coś. Nie może jakoś tam napierdalać, że tak, żeby mogła wstać czy coś, ale coś takiego jest. A czy to jest uzależnienie? Nie. Tak, żeby jedno połamać? Nie, chyba aż tak nie. Bo raz złamiesz, to później abstynencja od łamania nosa przez długi czas. Chyba że jakiś taki elastyczny by był. BDSM, MMA. MMA łóżkowe? MMA nago. Stary wypił mi Sprite'a, beknął i mówi, że mam go sobie skroplić z beka co za dzień. Co?
Zajebiście ci powiedział.
Każdy teraz książkę wydaje.
Na miejscu klaczy.
No nieźle. Poczekajmy rok, a ukaże się pozycja pod tytułem Jak nauczyć się dystansu do siebie autorstwa Norberta Gierczaka. Miłego wieczoru, serdecznej oddewam wszystkim.
Sprawdzałem ze znajomym, jak to działa. Potrafi nawet całą miejscowość niewielką oczyścić z hologramów. W połączeniu z drugim urządzeniem, znacznie skromniejszym niż to, które niedługo zaprezentuję, może tworzyć potężne kule plazmowe. To drugie urządzenie to jest wzmacniacz kamieni.
<laughs> Kule plazmowe?
Kup takie do Wrocławia.
Wzór przyjemności newtonowski jest to.
Wzór przyjemności. W ogóle mam takie gacie, które są totalnie zajebiste, czekaj.
Nie lubię.
To są te, taki z takim bałwanem uśmiechniętym na diku, widzisz to? Ja czemu to już to dostałem?
A, jakbym trafił, to już byś piasek wąchał.
Dobrze, telo.
Ta, wąchać to se możesz, gacie. Cisłe.
No, wcisłe. Będzie GG.
Dobra, miałeś farta.
Ta.
<laughs> Ej, no jakbym trafił te kół, to byś...
Tak.
No. No może mi jeszcze daj znak zapytania.
Tak by się ta... No.
Nienawidzą mnie, bo robię co chcę. Zawsze jestem przed. Kurwy nie lubią mnie, bo mówię co chcę. Wjeżdżam se jak szef. Nienawidzą mnie, bo robię co chcę. Zawsze.